Zero do budynku.
Dobra, za mną, kolumną.
Lecimy.
Noon entered your channel.
Dobra, ej.
Server.
Hotel. Trafiliśmy tego grada dwukrotnie, wycofujemy się w kierunku dowódcy.
Ale dlaczego grada walnęliście?
A bo tak nam rozkazał Darek.
No.
W zasadzie.
Kurwa, mówiłem 3 razy na radiu, nie niszczyć grada. Ja pierdolę.
RTO nam wyskoczył. Wywalił nam.
Super. Zajebiście.
Spitfire disconnected from your channel Alpha from the server.
Nie, najprawdopodobniej to Makow zostawił tego grada przy kościele i pobiegł do swoich. Więc raczej strat nie będzie z tego powodu, ale mieliśmy grada... Mieliśmy se grada, o.
No dobra. To nie jest, panowie, czekamy na rozkazy.
Spitfire joined your channel Alpha on server.
Co robimy?
Precel?
Chidori jesteś?
Tu Rafalski, jakie rozkazy?
No idziemy do Darka.
Rafalski, Yeti, dołączamy do Darka. Wracamy na poprzednią pozycję do naszego Humveeka.
Po drugie musimy skoczyć do Chidoriego.
Przyjął.
Dobry Darku.
Markerem i nasza pozycja to jest pomarańczowy 1.
Zrozumiałem, wszystkie grupy mają się spotkać w punkcie pomarańczowy 1.
Nie, nie, nie. Znaczy nasza pozycja jest taka. Wszyscy się mają poza tym nam zatrzymać i podać pozycję markerem na mapie.
Tutaj alfa do wszystkich jednostek. Wszystkie grupy mają się natychmiast zatrzymać i podać swoje pozycje na mapie.
Wyjdź!
Czy oznaczyć markerem na mapie.
Daj mi radio i wtedy to sobie możesz rzucić radio na ziemię, ja je wezmę. Weź mój plecak z tyłu.
Pojazd został przejęty przez naszych i oni go tam zostawili, a myśmy go zniszczyli, trochę było nieporozumienie.
Kurde, jeszcze raz.
Charlie przyjął?
Ten ekwipunek. Akceptuj.
No dobra, nie wiem, w momencie kiedy...
Wiesz, ja nie wychodzę, kiedy mi się chce, samo mnie wypierdala.
No wiem, dlatego... Dobra, mam już twoje radio, weź mój plecak z tyłu.
Tu masz dwa stanagi.
Dzięki.
To do dowódcy się pytać. Z tego co wiem, to Tasman nie żyje, ale to już na początku misji zginął.
Aha, Yeti potrzebuje medyka do mojego człowieka, tam gdzieś jęczy. Laxentis.
Przyjął.
Redu, gdzie jesteś?
Dzięki, Roe, przyjęliśmy.
Humveeka.
Dobra, jak coś, to ty mówisz moje bo nie będę ogarniał wszystkich.
Roe tutaj Alfa, nie widzimy,
Jak coś, co?
Nic, to była wiadomość do Reda.
Potrzebuję giełkę.
Gdzie tutaj?
Zrozumiałem 098 112.
A, tam jesteś. Dobra, to chodź tu do mnie.
Gdzie tutaj? A tam, okej.
Dobra, panowie, obserwować perymetry. Redu, ja chcę, żebyś wziął od 0 do 0,40.
Okej.
Dobra, radio.
Raf, tylko w razie czego nie wstawaj, bo ci głowę strzelę.
Mów co chciałeś.
Brawo.
Darek?
Tak, jesteśmy przy tobie.
Brawo, gotowy ci brawo.
Dobra.
Tak.
Brawo, zebrać.
Dalej komunikat do wszystkich drużyn, że Brawo wyrusza.
Redu, będziesz prowadził. Najpierw biegniemy na 020 stąd.
A to Przejęte.
Dobra.
Powtórz, bo Precel gada cały
Wszystkie drużyny mają czekać na pozycję.
Pod widokiem BTR-a?
czas.
Ja pierdolę.
No, dokładnie.
Wszystkie drużyny mają zatrzymać się Brawo.
No, dokładnie tak, biegniesz, kurwa.
Wyspa mówił, że to będzie hardkorowe.
Teraz ruszać?
020, czekaj, Rafalski, jeszcze.
Jestem.
Rafalski, biegniesz za mną. Biegniesz, Redu. 020, na kucku.
0. Lecę.
Dzięki Charlie wiemy o tym. Odbiór. Teraz powtórz.
Dobra, panowie.
Z moim powiedzieć.
Już dowódca biegnie, zaraz was poinstruuję.
Co tam?
BRDM zniszczony?
BTR?
Bebop.
BTR jest sprawny.
BRDM ten, dobra, BTR. Okej. Nasz rozkaz jest to zniszczyć go, nie? Więc my tam idziemy.
Nie macie szans. Co wy macie ze sobą? Jakie rury? AT4?
AT4 tylko.
Nie podejdziecie. Koleś, on stoi na czystym polu. Nie ma jak podejść.
Brawo, jak mnie słyszysz?
Mowart, nie chodź mi pod lufą.
Byście musieli strzelać, nie wiem, z 300, może 400 metrów.
Kto tu dowodzi?
Dowódca...
Darek na krótkim.
Gdzie jestem?
Precel w prawo.
Precel, dowódca cię wzywa.
Momencik, kto ma biznes do Charlie?
Sweeper, gdzie jest ten BTR?
Nas odesłali
Na radiu, dobra, chwila.
Na 300
Tu Alfa na krótkich do Brawo, zgłoście się.
Aha, rozumiem, że dołączycie do Charlie, tak?
BTR jest gdzieś na 300.
Nie wiem właśnie,
Spokojnie, Brawo ma długie, można do...